No.
Hej, cześć widzowie, to ja, Onakos, a dzisiaj robimy odcinek z kim?
Ze mną, Dawidkiem.
Dokładnie.
Też wyjaśnić zasady, czy ja mam.
Dobra, to ja może wyjaśnię część i ty część. Plan jest taki, że po tamtej stronie rzeki jest miasto Dawida, a tutaj jest moje. Możecie zobaczyć, że mam pięć jajek villagera. I podzielone jest tak, że robimy swoje wioski po prostu. Takie miasteczka.
Takie, takie miasto, miasto bardziej, chociaż bardziej państwo, nie miasto państwo, można to bardziej nazwać.
No. No to powodzenia.
No. No, e, druga rzecz, e, dalej to można tak nazwać. Mamy kilka opcji, na przykład handlować, możemy się bić, wojnę mieć. E, będziemy później, jak ktoś będzie już miał, nie wiem, powiedzmy broń czy jakieś wojsko, golema, przynajmniej jednego golema, to wchodzimy na chwilę na game moda i tworzymy obóz barbarzyńców, nawet dwa, czyli po prostu tych, no, tych
Pillagerów.
Pillagerów. I w środku musimy dać cztery spawnery, bo tak to oni będą znikać nam i się nie, nigdy już nam nie pojawią. By trzeba było, dlatego trzeba postawić albo jeden spawner, albo dwa przynajmniej. Że jeden był y, ten, rozbójnik. Dobra, ja tu poszukam, może będzie kamień. Tu mam ładny kamień. Tu jest, tu jest kamień, dobra.
Podoba ci się ten kamień? Podoba ci się?
No.
Masz, kra masz crusha na kamieniu?
E, Wybuduję tutaj ten budynek, te wielkie miasto, co było na górze w My Little Pony.
<laughs> Chłopco oglądał My Little Pony.
Nie wiem. Dobra, byłem wtedy mały.
O kurwa, creeper! Uciekł, chuj!
Hmm.
On za mną idzie!
Nie, nie, coś, nie wiem, czy nie powinniśmy dać sobie na chwilę łóżka.
No, ja nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby go nie dawać. Wiem, co zrobię. Niech ten creeper wysadzi tego zombiaka. Zajebiście, to było.
Albo niech wysadzi kamień po prostu.
Ja mam kilof. No, nie zabrałem tego żelaza. Co?
O, coś żelazo ma.
No, mam jeszcze pół godziny. Dobrze, zaraz.
Trochę kamienia jeszcze.
Nie wiem. Dobra.
Podzielimy filmik na taki początek.
Jutro no, spróbujemy. Kontynuacja.
No, takie kilka
Będzie parę, parę odcinków może będzie.
Na pewno, Na pewno będzie ich z pięć na pewno gdzieś tak.
No.
Wiecie, szkoła, wy myślicie, o dobra, przecież już jest czerwiec i tak dalej. A tu już nie, trzeba frekwencję sobie naprawić.
I trzeba oceny odnowić. Podnieść.
Dobra, w mojej, kla- w mojej klasie,
Bo nie przejdę.
W mojej klasie jeden uczeń ma siedem zagrożeń i ty mi coś mówisz.
No, Szymon y, rok temu miał osiem, w tym roku miał pięć. Tak?
Pozdra- Pozdrawiam Krystiana Ziółkowskiego.
Oj, nie wiem, czy będę mógł to opublikować po tym, jak powiedziałeś jego imię i nazwisko.
To jest jego ksywka. Ziółkowski, czyli bo myśli, że może być, że jest dealerem i jest każdym, yy, a Krystian to ma na imię po prostu. W razie czego to wiki twarz.
No, tu mamy. Ja bym,
Ja bym zrobił lepianki sobie tak na start.
sobie, I tak się zaczynało.
Tak się zaczynało.
I,
I idziemy też tak, że jeśli na przykład nie możemy mieć na przykład kuszy, bo jeszcze to nie były na te czasy.
nie bo,
Idziemy też chronologicznie, można to tak powiedzieć.
Najpierw
Najpierw lepianki, później domki, kopalnie, lepsze bronie, lepsze, żeby wydobywać lepsze surowce, żeby robić lepsze narzędzia, żeby robić lepsze...
lepsze, Yy, i tak
On jest historycznym nerdem. Nie pytajcie.
Dobra. Przynajmniej dotykam trawy. Właśnie teraz, bo ją niszczę.
A ty,
A ty co?
Połow komunista.
Nadal w kamieniu... A ty nadal w kamieniu łupanym jesteś.
Spierdalaj.
Sobie tutaj,
Tutaj pierwszą gliniankę.
Y, proponuję zmienić czas na dzień. Bo jest zachód słońca.
To jak chcesz.
To jak chcesz.
Nie, bo w nocy to nie mamy jeszcze łóżek.
Ja
Ja buduję właśnie lepiankę, chłopie.
To nie,
To nie dlatego, że a, jestem biednym, nie umiem budować.
A
No jak to, to uważacie, ja to biorę, bo po pierwsze chronologicznie, po drugie mało materiałów trzeba użyć.
Po mało,
Trzeba użyć dirciola. Trzeba użyć najpotężniejszego y, itemu we wszechświecie. Dirciola.
Nie no, szczerze,
Nie no, szczerze, bez drewna jesteś nikim.
Tak ci powiem.
Tak ci powiem.
Dobra,
Dobra, ale za to druga noc zostaje już.
No tak.
Musimy
Musimy ją przetrwać.
Dobra,
Dobra, jakaś lepianka tu prowizoryczna, żeby wejść.
prowizoryczna, żeby wejść.
Sobie crafting postawię, bo czemu nie?
Piece obudowane może?
Piece muszą być obudowane może?
Zrobię?
Zrobię?
Bo nie, kopać.
Nie, na razie pójdę kopać.
Kłopać będę.
Kłopać będę.
No ja teraz kopię.
Będę-
Ja poszukam.
Ja poszukam.
Na
Na razie jeszcze nie mamy wyznaczonych granic, bo jeszcze nie było kiedyś takiego. Oj, to jest moje, tu, u, u.
To jest
No, za rzekę.
To jest moje. Ale wiesz, że trzeba najpierw wynaleźć.
Ale, wiesz,
Teoretycznie my jeszcze o sobie nie wiemy.
No
Gadamy, ale nie wiemy o swoim istnieniu.
Żeby, dobra, zróbmy tak, żeby postawić pierwszych villagerów, trzeba postawić golema, czyli jednostkę wojskową.
Dobra, trzeba
Co ty na to?
Co ty na Takie,
Dobra.
Takie, żeby od razu byli barbarzyńcy też, nie?
żeby,
Stracisz wszystkie, całą ludność, to nie znaczy, że przegrywasz, bo jeszcze jesteś, nie? Możemy się surowcami wymieniać.
Możemy się A
A właśnie, jak zrobić, y, wziąć do ręki tak rudę, wiesz, całą rudę od na przykład
wiesz, całą od węgla.
węgla.
Nie, nie
Nie, niewykopaną.
Nie wiem. Y, Rudę, rudę to musisz. Y, na nowszych wersjach to musisz Silk Touchem wykopać.
No tak,
No tak, oczywiście.
Ale na tej to możesz normalnie.
Jak?
Jak?
No na tej możesz normalnie. To jest stara wersja.
No.
No. Ja chcę mieć na przykład blok rudy.
Ja chcę
O, to, to na nowych wersjach się tylko da.
Szkoda.
Szkoda.
A nie
A nie ma Silk Toucha.
Jest, ale to. Na nowych wersjach to żeby rudę wziąć.
To masz
Co?
Niezłe wdzianko.
No sobie wziąłem seta robię.
Jakiego?
Jakiego?
Żelakowego.
Górnego?
Górnego?
Żelakowego.
Ale,
Ale chłopie, to no wyprzedzasz, chłopie, to jest wyprzedzenie czasu.
czasu. Nie
Nie pomyliło ci się coś?
Jesteśmy,
Jesteśmy dopiero w epoce kamienia ledwo.
A
A ty już z żelazem wychodzisz, nawet miedzi nie było.
No. Stary żelazny kilof, drip drip.
Ja
Ja rozumiem jeszcze chociaż odrobinę kilof ci narzucić, ale że seta.
Ja
Ja pierdolę.
Dobra,
Dobra, ja już plądruję krowy. Krówki. Kolejna krówka.
Ja
Ja sobie robię skórne.
Zawsze,
Zawsze coś.
Będę,
Będę miał uga buga.
I tak,
I tak to będą na początek gacie, nie?
Ale
Ale.
Ale mam sześć, trzy, sześć, jeszcze jedno.
Mam sześć, sześć, jeszcze jedno.
To do zebrania drewna.
Siedem. Mam już gadki. Ale nic nie dało.
Ale nic nie dało. Ta dała mięcho.
Dała mięcho. Dobra, nice.
Dobra, nice.
Robię sobie pierwsze łóżka powoli będę.
Robię sobie pierwsze łóżka Ja tu
Tu po prostu plądruję.
Chłopie.
Chłopie. Poluję na, nie wiem, mamuty, czyli krówki.
czyli krówki. Ło,
Ło, jaki mamut brązowy.
Wieprza Mam
Wieprza biorę. Mam wieprza.
Kurczak Też,
Kurczak. Też trzeba zabić.
Jeszcze,
Jeszcze nie wynaleziono zagrody. Więc trudno.
Może zagrody nie, ale zakopię ich w ziemi.
Nie, nie można.
Dobra,
Dobra, buduję sobie gadki.
Jeden o
Jeden marmoru. Teraz tak, zrobię sobie piecyk.
Teraz tak, zrobię sobie piecyk. Będę
Zaraz kopać trochę ziemi, żeby mi piecyk ładnie wyglądał.
Ej,
Ej, jak populacja jest więcej niż dziesięć i na przykład widzowie będą oceniać, czyje miasto jest w danym odcinku ładniejsze, albo na przykład co się dzieje, będziecie mogli na przykład w komentarzu napiszcie, co się na przykład dzieje, czy będzie jakieś tsunami, nie że aż duże, tylko jakieś powodzie.
i albo, co
Czy jest na przykład bunt?
No, buntu kogoś, albo cokolwiek, na przykład, że pali się wszyst- pobliskie lasy wiosek są w płomieniach na przykład, to my podpalimy te lasy na game modzie. Albo jak będzie na przykład powódź, to wszystko, co jest przy rzece, tak powiedzmy na sześć pięć bloków, będzie ten yy, zniszczone, że to było po- albo zalane po prostu.
Dobra,
Dobra, ja tu buduję ten piecyk.
Gdzieś tutaj, myślę.
Tutaj, myślę.
Dobra,
No, postawmy piecyk tutaj.
piecyk tutaj.
Teraz idzie murek.
Teraz idzie brukowy murek.
Dwa razy.
Dwa razy. Teraz dookoła ziemia.
Teraz dookoła ziemia.
Dobra. Mhm. Mhm.
Dobra. Teraz, tak.
Ja pogram.
Kilo do przepalenia i będziemy palić. Pierwsze co przepalę to chyba kurczak. Ale z ciebie bulter.
Dobra. Mm.
Dobra, już przepalone, to przepalam sobie to, a już nie mam. To wrzućmy sobie węgiel pobliski. Ja tu mam,
Ja tu mam trochę murku, to nie wiem, pomyślę, tak po prostu postawię go.
tak, Ja
Ja to robię trochę na odległość, a później dopiero się to będzie, nie wiem.
To sobie
postawię
farmę zwierząt
w przyszłości,
oczywiście. Jest to tak samo?
Tak, jest.
Tak, jest. Też, że tu gdzieś zombiaki, nie wiem czemu. Albo,
Albo że na przykład jest wirus, czyli zombiaki atakują po prostu na przykład, bo zombiaki to jest, jakby ktoś nie wiedział, nie, że się wymądrzamy, tylko po prostu zombiaki w Minecraft to są po prostu gracze, bo my jest, gracz to jest y, y, starożytni ci ludzie, którzy żyli z villagerami i tak dalej, tylko my jest, villager jest jedyną postacią, która przeżyła na przykład, sami widzicie, że zombiak jest podobny właśnie do tego, y, do Steve'a, nie?
y, bo
A Steve jest właśnie tym samym co zombie, tylko że zombie jest zarażony wirusem.
Na
Na przykład tak samo będzie z villagerami. Tylko że nie wiadomo jak wyleczyć ludzi, ale wiadomo jak wyleczyć villagerów.
No, potka osłabienia i refa.
No.
No.
Na
Na przykład, że apokalipsa zombie to, że się spawni, nie wiem, napiszecie duża horda zombie, albo wirus się rozprzestrzenia bardzo szybko.
napiszecie albo
Epidemia.
Na przykład.
Na przykład.
Na też można,
Na przykład też można później.
Że
Że się robi powoli noc, ja mam łóżko, więc już nie możemy pomijać.
noc, więc pomijać.
A ja mogę sobie owce obciąć tutaj pobliskie to. Gdzie są te owce? To były owieczki. Owieczki mi zniknęły. A ja tutaj specjalnie zrobiłem sobie domek i myślałem, że sobie te owce obetnę. O, smutek. O, tutaj są jeszcze owieczki.
Dobra, mam punkt odradzenia.
Chyba już zachodzi słońce, to ja idę spać, jeszcze nie mogę.
Pogrom.
Mogę.
Mam już na łóżeczko.
Masz łóżeczko?
Mam już łóżeczko, tylko se craftuję.
A chciałem zrobić, żeby nie było pomijać nocy, że ty masz, a, a ja nie, żeby na przykład, że ja mam utrudnione i muszę się szybko zrobić.
Nie?
Nie?
Dobra.
Dobra. Dzień jest. Tak.
Nowy dzień.
Nowy dzień, nowa szansa na przetrwanie.
Pójdę pójdę
Pójdę do, pójdę pozwiedzać.
O, tu
O, tu mam cave'a, nie skapłem się.
O kurde,
O kurde, szkielet.
Jakiś
Jakiś dziwny stwór.
Mam łuk!
Mam Zdobyłem od niego łuk, chłopie.
Pog?
Ale win.
Ale,
Ale Richa mam, chłopie.
Cztery, Tutaj
Cztery żelaza. Tutaj
No i on już ma game changer.
Kolejne, żelazo.
Kolejne żelazo. Jedyną jaką jest przeszkodą u mnie, to jest właśnie szkielet.
Jest, zrobiło się.
Kurde, mało H P.
Pogjump. To jest tylko jedna owieczka? Chyba niestety tak.
Uciekam na powierzchnię.
Uciekam na powierzchnię.
O matko, ten cave jest taki malutki. Ja się tutaj chciałam osiedlić. A się okazuje, że najbliższy cave nie jest duży. A wejście miał ogromne, ale nie, nie jest głęboki. O kur... Creeper.
O, mam, strzały.
Mam strzały.
To.
To.
Dobra, widzowie.
Dobra, widzowie. O,
Tutaj jeszcze tej części dalej nie sprawdziłem.
kolejne żelazo, kolejne żelazo, kolejne żelazo.
Cztery, sześć, dziesięć żelaza, chłopie.
Cztery, sześć, dziesięć żelaza, chłopie.
Dobra, dobra, dobra.
To jest żelazo.
To jest żelazo.
Tu
Muszę sobie znaleźć innego cave'a.
żelazo.
Bo w tym nie mam co kopać.
Domek creepery to to jest, wiesz, trochę nierealistyczne, ale wiadomo, że to jest, można powiedzieć, zmutowany wirus. A szkielety to na przykład myślano, że wiedźmy nimi sterowały. Że są nekromantkami czy coś.
Mam
Mam już dość żelaza, myślę, dwadzieścia dwa.
bo
O, tutaj jest. Caving jeszcze.
Będę tak na
Będę musiał iść na Z W, na piętnaście minut.
Gdzieś.
No to za dwadzieścia minut, bo ja będę kończył raczej.
Albo
Albo skończymy chwilę wcześniej, nie?
Ile
Ile mamy minut?
Mm, dziewiętnaście. To trochę mało.
E tam naturalny filmik, tak, tak na początek.
Nie no, tak z dwadzieścia trzydzieści minut. Trzeba.
Już idziemy za chwilę, piesiek.
Kolejny
Kolejny szkielet.
O, jajka mi tutaj kurki dały. Mam trzy jajka. Oby z tego wyszło. Oby z tego kureczka wyszło. Mam nadzieję. Z tego kurka wyjdzie.
To co za jakiś coś.
Jakiś coś. Dobra.
Dobra. Creeper mi wybuchł.
O, żelazo.
Ja mam mega dużo żelaza, chłopie.
Ja tu mam mega dużo
A ja właśnie nie za bardzo mam blisko cave. Był ogromne wejście, a jest płytki strasznie.
A ja, małe
A ja mam małe wejście, a dużo żelaza, chłopie.
A teraz pobiegłem do innej kopalni po żelazo po prostu.
Co, odcinek.
Uuu.
Jutro, jutro nie wiem, będzie kolejny.
Jutro może, jutro może, nie wiem, będzie kolejny.
Dasz
Dasz radę jeszcze dzisiaj wrzucić ten filmik?
Wątpię. Jutro raczej go wrzucę.
No
No to w środę będziecie się mogli spodziewać kolejnego części.
części. Tym
Tym razem już będzie powiedzmy
star, początki
star, y, początki takie
Już cywilizacyjne.
Nie,
nie, soca- socjalizacja, obozy itp.
itp. Na
Na razie jesteśmy sami.
Ja mam żelazo czternaście, to tutaj sobie dołożę, to sobie zbiorę.
Mam żelazo to sobie zbiorę. I sobie zrobię może, nie wiem,
I sobie
osiemnaście.
narzędzia.
Tego mam osiemnaście. Dobra, jeszcze troszkę wykopię i...
Postanowiłem zasadzić pierwsze
roślinkę, drzewko.
roślinkę, drzewko.
Mam łuk, który jest na mega niskim zużyciu, tak trzy cztery strzały mogę robić. Hmm. Ja tam u ciebie nadal w kopalni jesteś?
Tak.
Czekaj, wtedy było dziewiętnaście minut, teraz mamy dwadzieścia jeden gdzieś.
No, dwadzieścia dwa za pięć sekund.
A może, może jak będzie dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć, to skończymy, nie?
No, gdzieś tak mniej więcej.
I tak za trzy minuty, nie? O, cyk. Ja sobie pozbieram to żelazo.
Jak dobiegnę do bazy, bo ja za minutkę będę wychodził z kopalni.
Nie byłeś przez ten cały czas przy bazie?
Nie, byłem, budowałem bazę, tylko teraz pobiegłem z pięć minut temu po żelazo.
Ja to robię dzielę tak, po środku będą wszystkie narzędzia. Po prawej będą, po lewej będzie jedzenie, albo jakieś rzeczy, po prawej będą te. Nie wiem, na przykład. Villagery daję do tego. Do, bo to jest... Człowiek to i tak jest zwierzę.
A co mówił święty Franciszek? Zwierzęta to nasi bracia mniejsi.
Nie rozumiem, ale ok.
No, święty Franciszek, patron ekologów, mówił, że zwierzęta to nasi bracia mniejsi, że każde zwierzę jest naszym bratem i siostrą, tak naprawdę. Co w pewnym sensie było mądre, w pewnym nie.
Mm.
Bo takim tokiem myślenia to wszyscy jesteśmy tak naprawdę kanibalami. Bo teoretycznie, jeśli to są nasi bracia albo siostry, to są tego samego gatunku, przez co jemy tak naprawdę ten sam gatunek, co my.
Nie, nie to jest, to jest akurat fake.
No to jest teoretyka. To jest filozofowanie.
Ale to nawet nie ma sensu. Dobra, mi się jeszcze dwa żelaza i możemy w sumie, jak chcesz skończyć.
Dobra, tu też jeszcze żelazo. Boże, siekierką żelazo kopałem, ja jestem głupi.
Też, też tak miałem. Przez przypadek kamień mieczykiem. Bo, mia bo zapomniałem, że mi się zmienił ten.
O Boże, jaka wielka ruda, jaka wielka ruda żelaza. No to ja już wychodzę z kopalni, w sumie tylko dokończę tą rudę. No i równo stak żelaza mam.
Bo mi się kupsy.
Usu, usu. O, i łowienie ryb będzie dopiero jak po pierwsze wynaleziemy łódkę, albo dzidę, czyli można powiedzieć, że dzida to będzie trójząb, bo to jest jedyna rzecz, jaka można nam przypominać dzidę. No chyba, że ktoś pomyśli dla nas, że strzała to jest taka dzida. Nie, bo jak weźmiesz sobie na jedną z rąk,
No niby tak.
Jak dasz sobie na lewą, to wygląda nawet jak dzida, ale jak dasz na prawą, to to jest taka stojąca już dzida na tobie. Ale nie, na lewej to wygląda nawet jak dzida. Szczerze. Jak se nałożysz, tak. Ten grot strzały wygląda. Praktycznie włócznia to jest taka duża strzała, a strzała to jest taka mała.
No jeszcze w sumie z dziesięć minut możemy, nie? Mieć odcinka.
Ja jeszcze te problemy fizjologiczne mam, teraz mi wyszły.
O, wiem o co chodzi.
Dwójeczka.
Problemy fizjologiczne tutaj są u pana.
To co?
No to chwilę.
Bo i tak jest dzień się kończy, to dawaj, już. Bo nie mam zbytnio teraz jeszcze dzisiaj czasu, wiesz, trzeba porobić rzeczy.
Wiem, też muszę parę rzeczy jeszcze dzisiaj zrobić.
Dobra. Nie, że coś, widzowie, mamy dziś tak dwudziestą drugą.
Mm, Oni widzą u mnie pasek zadań.
No.
To widzą, którą, o której godzinie nagrywamy.
No. I jeszcze mamy dużo do zrobienia w ciągu dnia. To co? Bo już nadchodzi noc w grze.
Dobra.
To co?
Szybko muszę zebrać dwa drewna, żeby sobie zrobić y, ten.
Ja się Lance.
Drzwi. Taktyczne jedno drzewo. Dobra, biegniemy znowu do Hawiry. Tak, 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 tak. Pyk, pyk.
Już?
Myk. Fiu, fiu, fiu. I dupa. I nie wyszedł żaden gówniak. Dobra. Tutaj postawić raz, dwa, trzy piece. Podzielić węgiel na trzy. Raz, trzy. Tutaj trzy. Tutaj trzy.
Ej, zobacz. Mój domek jest jeszcze w budowie, ale idzie powoli. Kupa idzie. Kupa idzie. Więc nie spam na czacie.
Nie spamię.
Dobra, punkt odradzania jest. Brawo.
No.
No to dobra, to w sumie możemy kończyć. To idź do, idź do łóżka.
No dobra.
A nie, bo czekaj, bo w pobliżu są potwory. Tutaj jest frajer.
No,
Chcesz w łóżko?
Dobra.
To elo, widzowie.
To trzymajcie się.